ANANASEK, ale jesteście wy nawet inaczej. Dzisiaj jestem w Fortnite i pokażę wam, jak zrobić drugi tydzień wyzwań podniebnej. Na samym początku e, zobaczmy, jakie mamy style do podniebnej. Mrok i duch. No ja wybiorę mrok. Patrzcie, taka koszulka, taka od Galaxy jakby. Więc ja ją sobie wybiorę. No, na samym początku zostawcie łapkę i subskrypcję na tym kanale, bo chciałbym dobić sto subskrypcji do końca roku, a do tego miesiąca czterdzieści, więc mam nadzieję, że mi pomożecie. Jeżeli wam pomogłem, no to yy, no, zostaw właśnie subika, łapkę w górę. I ja wam zaraz przedstawię wyzwania. Zacznijmy od wyzwań, w których trzeba odwiedzić różne miejsca. Jeżeli będzie dużo łapek, to będę nagrał więcej poradników, jak zrobić wyzwania, na przykład od Midasa. Więc no, a już wam powiem zaraz, jakie będą wyzwania, żeby odwiedzić. No. A więc y, pierwsze wyzwanie brzmi: przeleć czopą pod fi-, y, tak, fioletowym, niebieskim i czerwonym mostem. Jezu, co mi się stało? O, y, czopa to helikopter, więc będziecie musieli tylko, oczywiście w klasycznych trybach, bez zamierzania, musicie przelecieć helikopterem pod y, fioletowym, niebieskim i czerwonym mostem. Tutaj obok piszczącej puszczy i siorbionych szuwarów macie fioletowy. Tutaj macie niebieski, y, obok przyjemnego parku i pomiędzy słonymi drzewami, a przyjemnym parkiem macie czerwony most. Więc jeżeli y, potrzebujecie tych znaków, to zastosujcie sobie link. No i co? Widzimy się przy kolejnym wyzwaniu. Okej, a więc drugie wyzwanie brzmi: szukaj miecz podniebnej. W kamieniu można go znaleźć w wysokich miejscach. Jeden miecz znajduje się właśnie na tym kamieniu. Tutaj jeszcze go nie ma, ale po szesnastej już będzie. Jest to tutaj tuż obok groty i sklepowej sadyby. Ta górka. No więc ja wam powiem, gdzie jest zaraz drugi. Okej, a więc kolejny miecz y, znajduje się tuż obok koralowej zatoki. Tutaj, o, tutaj mamy taki kamień i tutaj obok koralowej zatoki, czyli obok rekina. Y, I kolejny znajduje się y, tutaj na tej górce, dokładnie obok przyjemnego parku, niedaleko wody. Także y, tutaj macie taki pojedynczy domek, łatwo będzie go wam odszukać. I tutaj macie y, kolejną lokację. Więc no co no, widzimy się już w Kolejnych miejsc. Ok, a więc y, kolejne miecze znajdują się tuż niedaleko przyjemnego parku. Drugi. Y, stąd macie, o właśnie z tego miejsca macie blisko, bo to jest tutaj na tej górce. I kolejny miecz znajduje się tuż obok radio, stacji radiowej F N, czyli tutaj w tych kamieniach dokładnie. Y, I tutaj o, niedaleko sadu tutaj macie Mowdown i stację radiową F N, czyli kryjówkę mroków. Takie fajne kamienie tutaj i tam będzie już piąty, ostatni miecz, więc tych mieczów będzie y, pięć. Ok, a więc kolejne wyzwanie mówi nam, żeby rozpalić ognisko. O, mój, mój helikopter zleciał. Ok, rozpalić ognisko, na przykład jak tamte, zjeść jabłko, czyli w sadzie od razu będziecie mogli je wziąć, jak będziecie szli z radio F N. I z tego co pamiętam, też właśnie gdzieś niedaleko sadu jest ognisko. I także zjeść grzybka. Grzybki są w piszczącej puszczy, na całym terenie piszczącej puszczy. No i je prawdopodobnie trzeba zjeść w jednym meczu.
Zebrane jabłka są na przykład sadzie.
Y, Okej, więc je trzeba właśnie y, zebrać. No tak, <laughs> Jezu, co to było? I właśnie rozpalić ognisko. Ogniska są na całej mapie. Zjeść jabłko i zjeść y, grzybka. No, więc tak, y, tutaj będziecie mieli ognisko na przykład. Stąd na przykład z groty bierzecie helikopter, lecicie tutaj, potem lecicie na piszczącą puszczę i do sadu po jabłko. Nic trudnego, no i pamiętajcie, że helikoptery występują tylko w klasycznych trybach, czyli tylko w solo lub duo i też w dzień. Więc co, widzimy się już w kolejnym. Chciałbym jeszcze dodać, że y, jejku, no co się dzieje? O, że y, tak, na piszczącym, znaczy tutaj będziecie mieli ognisko, możecie je rozpalić. Y, jabłko możecie sobie zjeść, ale musicie mieć troszkę zadanego obrażeń, minimum pięć, i tutaj będziecie mieli grzybki niedaleko farmy kuli, a także do wyzwania z mieczem. Jest tych mieczy kilka jeszcze, na przykład tutaj niedaleko zalewu zastoju, y, gdzieś tutaj y, obok zielonych żywopłotów.
Okej, a więc kolejne wyzwanie, bo zlecam, Jezus, co się stało? Zleca nam, żeby szukać skrzynki w nienazwanych miejscówkach. Czyli na przykład bym mógł przeszukać sobie skrzynki obok. Yy, tutaj właśnie, to jest miejscówka Zalewa Kajaków, z tego co pamiętam, ale co, a jak nie, yy, no to coś podobnego, coś z kajakami. Tu, tutaj do innych wyzwań trzeba na przykład zatańczyć, ale to już innych. I właśnie to są y, miejscówki nazwane. To jest nazwane, ale mi się nie wyświetla. A takimi miejscówkami są jeszcze mnóstwo. Ich jest na przykład karkołomne kino. Tutaj macie, no mówię po całej mapie, Koralowa Zatoka, miejsce wypadku, latarnia Lokiego, Radio F N, sad. Tego jest mnóstwo na całej mapie, więc to prawdopodobnie będzie bardzo łatwe wyzwanie i czterdzieści expa sobie zgarniecie. No, więc widzimy się w kolejnym wyzwaniu. Ok, a więc kolejne wyzwanie mówi nam, żeby wylądować na rekinie, czyli tutaj myślę, że nikt nie będzie miał z tym problemu, a następnie odwiedzić agencję w tym samym meczu. Yy, można to zrobić na naparzance, to już jest ponowne otwieranie lotni, ale na zwykłych trybach też jest łatwo. Wystarczy, że wylądujecie na rekinie, weźmiecie helikopter i polecicie na agencję. Czy to takie trudne? Naprawdę. Więc yy, to jest kolejne wyzwanie. Jezu, co ja robię? Pistolet helki. Więc widzimy się przy kolejnym wyzwaniu. Co ja robię? Okej, a więc kolejne wyzwanie mówi nam, żeby użyć podkładki zderzeniowej, czyli takiej fajnej trampolinki o trzech różnych meczach. Jest to bardzo łatwe. Wystarczy, że znajdziemy te podkładki w trzech różnych meczach i ich użyjemy. Naprawdę bardzo łatwe. Nie muszą to być mecze pod rząd, więc no tak. Więc widzimy się przy... Ok, więc widzimy się w kolejnym meczu. Nie w kolejnym meczu, przy kolejnym wyzwaniu, chciałbym powiedzieć. Ok, a więc Jezu, kolejne wyzwanie mówi nam, żeby zlikwidować graczy z pistoletów maszynowych przynajmniej z odległości piętnastu metrów. piętnaście metrów to, to tyle, co trzy ściany. Jest to bardzo łatwe, bo piętnaście metrów to jest tak właśnie idealnie. Patrzcie, pokażę wam. piętnaście metrów to jest mniej więcej tyle. O, zrespiłem sobie bota i go nie umiem trafić. On mi gdzieś ucieka, ale trudno. No, więc piętnaście metrów to odległość tyle trzech ścian. Czemu nie mogę go trafić? Bo... A, to fajnie. Ja tu mam cela. Dobra.
Wielu obrażeń nie zadaję, okej. Okej, trudno. Więc mam nadzieję, że to wyzwanie jest bardzo zrozumiałe i najlepiej je zrobić na naparzance i najłatwiej, bo... Hmm, a co gdyby zrobić wojnę botów? Okej. Patrzcie, armia botów. Kiedyś bym musiał zobaczyć, co się stanie, kiedy zrespię tych botów naprawdę dużo. Moja armio, dajcie czyńcie honory. Okej. Więc co, widzimy się w... No i tam mam jakiegoś zabłąkanego bota. No więc yy, widzimy się przy kolejnym wyzwaniu. Jezu, co się stało? O, więc tak, kolejne wyzwanie yy, mówi nam, żebyśmy trafili dziesięć razy pomagiera lub gracza w głowę. Jest to bardzo łatwe. Na przykład choćby na grocie jest to tak łatwe, że pomagierzy sobie chodzą, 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 nagle się zatrzymują i wtedy robicie sobie, czyli yy, po prostu strzelacie im w głowę i widzimy się przy kolejnym wyzwaniu. Okej, a więc kolejne wyzwanie to traf pięć razy pod rząd słaby punkt podczas zbierania materiału. Yy, czyli jest to bardzo proste, bo musimy trafić w czuły punkt właśnie, czyli jak ja walnę, tu mamy kropkę, w którą musimy walnąć pięć razy pod rząd. Patrzcie. Raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty i wyzwanie zrobione. I pamiętajcie, yy, zróbcie to właśnie jak ja, najlepiej na kontenerach, bo jeżeli coś będzie miało za mało matsu, wytrzymałości, jak na przykład to, raz, dwa, już tego nie ma, więc nie zbierzecie tego. Więc najlepiej na takich kontenerach, bo one mają aż tysiąc dwieście wytrzymałości, więc no na takim to raz, dwa i już. I nie ma tego, więc no i potem pójdziemy na przykład ścianę, raz. Znaczy nie, w sumie nie, bo więc tak, to trzeba zrobić tylko, tylko właśnie na jednej rzeczy, bo na drugiej stanie się to, że załóż, gdzie ja idę. I drewno to się niszczy na raz, ale to się niszczy już na kilka razy, więc patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarty raz, teraz i teraz nie wiem, i teraz macie od nowa, więc trafiacie w zwykły punkt. Jak traficie w to, to tutaj i tak będziecie mieli czuły punkt. Bardzo proste jest to właśnie też na ścianach. Wystarczy, że Tu i wejdziecie do ściany, ale i tak będziecie mieli właśnie. Czy Abrutus jest? A przynajmniej sam lód po nim. Chyba nie ma. Więc no, to tyle w tym wyzwaniu i chyba ostatnie lub też jeszcze jedno wyzwanie, nie pamiętam. I my widzimy się już przy tym kolejnym wyzwaniu. A więc kolejne wyzwanie brzmi, żeby obronić, to jest bardzo trudne, naj, yy, najlepiej chyba, nie, na naparzance nie ma parasolek, więc na naparzance według mnie bardzo właśnie na trybie prywat lub też na yy, trybie knockout, a to wyzwanie brzmi, <clears throat> przepraszam, zablokuj obrażenia za pomocą Kingsmana. dwieście obrażeń trzeba zablokować. To są no takie z M-ki. Ile ta M K zadaje? K M K, no, znaczy około trzydziestu. Ten K M K zadaje trzydzieści trzy, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem strzałów z M-ki niebieskiej byście musieli zablokować, więc to jest dosyć łatwe. Ale najpierw znajdźcie sobie tą parasolkę, bo ja jej w ogóle na razie nie widziałem przez pół godziny chodzenia w laboratorium. Sporo jej w laboratorium. I tak. I, I chyba to już było ko-, ostatnie wyzwanie, ale jeszcze pójdę na stronę Fortnite'a i zobaczę, jakie będą, więc co? Prawdopodobnie widzimy się przy kolejnym wyzwaniu. No, więc to tyle z drugiego tygodnia wyzwań podniebnej. Napiszcie właśnie w komentarzu, jaki styl do y, podniebnej wybierzecie. Jak mówiłem, wybiorę styl mroku pierwszy raz. I jeżeli będzie przynajmniej pięć łap w górę, no to nagram też wyzwania. Pierwszy i drugi tydzień wyzwań Midasa, więc jeżeli byście chcieli, no to pięć łap w górę. Jeżeli wam pomogłem, no to koniecznie łapa w górę, żeby było więcej odcinków i subskrypcja na tym kanale, bo jak mówiłem, bardzo bym chciał do końca tego roku wbić sto subskrypcji i do końca miesiąca i do końca ma, nie, nie maja, nie wiem w sumie, i do końca tego miesiąca czterdzieści subskrypcji, więc na pewno mi pomożecie w tym bardzo. Ja będę miał dalszą motywację do nagrywania. I jeżeli właśnie napiszecie, jaki styl do podniebnej wybierzecie, to ja wam przypnę w komentarzu serduszko i właśnie jak mówiłem, ja wybieram styl do yy, styl mroku.
Ponieważ ma taką fajną koszulkę, a duch, no taki zielonkawy, zwykły. I pamiętajcie, jeżeli chcielibyście odblokować taką e, podniebną, to musicie ukończyć jej, yy, musicie po prostu ukończyć i tak, za cztery godziny, czyli o piętnastej już będzie, nie, o szesnastej, o szesnastej będzie wyzwanie i musicie właśnie zrobić ich osiemnaście. Jeżeli zrobicie osiemnaście, to proszę bardzo, ja już mam zrobione wszystkie z pierwszego tygodnia, więc jeszcze tylko osiem i wyzwanie do y, takie finałowe, żeby odebrać właśnie taką podniebną. Y, dam wam w kolejnym odcinku, więc śledźcie moje odcinki Fortnite'a. No i co, mam nadzieję, że odcinek się właśnie spodobał. Łapka w górę i subskrypcja na kanale, będzie mi bardzo miło. No i co, cześć!